Anioł pokoju, święty Michał Archanioł, udzielił Komunii Świętej dzieciom w Fatimie, upadłszy uprzednio na twarz przed Bogiem. Czy nie uczył nas i dzieci poprawnej postawy wobec Najwyższego? Proszę Was na wstępie oczywiście o subskrypcję, o kciuki, o udostępnienia, polubienia i komentarze, o to, żebyście się odnosili, rozmawiali ze sobą grzecznie, kulturalnie, jak przystało na katolików, na poziomie, żebyśmy nie szczuli się wzajemnie, a jedynie przekazywali sobie konkretną, przydatną wiedzę. Jak wiemy, Kościół to jest jedyna taka instytucja, która posiada w sobie skarb Bożej mądrości. Nie ma nikogo mądrzejszego na świecie niż Kościół. Nie ma większej mądrości, bo to jest wszystko to, co Chrystus powierzył Kościołowi na świecie, więc warto czynić to wszystko z zasadami kultury osobistej. Dzisiaj chciałabym właśnie poruszyć temat Komunii Świętej, dlatego że już doszłam, myślę, do pewnego takiego etapu, że chcę po prostu o tym powiedzieć, do takiego momentu, kiedy się przelała czara goryczy i zadać Wam pytanie na początek. Co czujemy, gdy ktoś nas obraża, nawet na tym YouTubie, w komentarzach, rzuca pewne oskarżenia, robi to, wiadomo, publicznie, a my nie mamy możliwości się obronić. Silną irytację, żal, smutek, wkurzenie, agresję, niemoc, bezsilność, może wzgardę dla siebie samego. I tak zaczęłam zastanawiać się właśnie a propos komentowania i bardzo emocjonalnego, wulgarnego, plugawego wręcz języka i takiego właśnie typowego braku szacunku człowieka do człowieka. I porównywać to analogicznie z Chrystusem, który jako Bóg, nie jako człowiek, jako książę tego świata, król, tutaj ziemski król, nie był policzkowany przez ludzi, ale jako Bóg, twórca tego wszystkiego, całego projektu o nazwie Świat i Człowiek. I on jako Bóg został spoliczkowany, opluty, wyszydzony, w końcu zabity. I całkowicie mu się cześć odbierano za jego życia na właśnie w trakcie pasji na drodze krzyżowej, na Kalwarię. A dzisiaj my na nowo Chrystusa krzyżujemy właśnie swoimi grzechami, ale oprócz tego dokonujemy profanacji, publicznej profanacji, pokazując, jaką niewiarę mamy w sobie, nosimy, przyjmując go na rękę. Jak obrażamy boski majestat. Co musi czuć Chrystus właśnie dzisiaj? Bo my możemy być obrażani, bo my jesteśmy grzeszni i zasługujemy na to. Tak jak powiedział Łotr wiszący na krzyżu obok Chrystusa, że my odbieramy tą karę słusznie.
My mamy prawo, oczywiście, mamy prawo. My możemy i powinniśmy słusznie odbierać karę tutaj na tej ziemi i być obrażanymi. Bo my na takie coś jak najbardziej, na taką obrazę zasługujemy. Najwyżej ponosimy karę co najwyżej tutaj na ziemi zamiast w czyśćcu. Natomiast Chrystus jako niepokalany, nieskalany baranek, najczystszy, najświętszy, jako Bóg, jest poniżany przez własne, jakby to powiedzieć, przez tych, którzy mu służą, tak? Przez własne sługi, przez tych, którzy go kochają i szanują, przez własnych wiernych, a przyjmują go do rąk. I nawet on w swojej pokorze nieskończonej nie broni się i nie może się bronić. Za nim mogą stać jedynie prawdziwi katolicy. Sztandarowy argument za przyjęciem Chrystusa na rękę jest skandalicznie przewrotny. Dobro ogółu. Przyziemna, totalnie przyziemna wartość, jaką jest domniemane bezpieczeństwo jakiegoś bliżej nieokreślonego ogółu, dbałość o zdrowie, życie ludzkie. I w sukurs tej podstępnej argumentacji przychodzi wydarzenie ze Starego Testamentu, kiedy to Uzza, nie mający przyzwolenia na dotykanie Arki, najświętszego artefaktu Starego Testamentu, Żydów, Izraela, który był wyrzeźbiony pod dokładne, precyzyjne dyktando samego Boga, dotknął tego świętego artefaktu, tego przedmiotu świętego, mając bardzo czystą intencję, dobrą, ratowanie Arki przed upadkiem w trakcie jej transportu. Zauważył, że święte świętych upada na ziemię z zaprzęgu ciągnionego przez woły. On ten zaprzęg prowadził. Chcąc uratować przed zniszczeniem właśnie Arkę Przymierza, chwyta ją i w tym momencie umiera. Pada po prostu martwy. Bóg odbiera mu życie. Przyświecały mu mimo wszystko wzniosłe zamiary. Przecież nie chciał nic złego, chciał ratować to miejsce, tą rzecz, ten przedmiot. Jednak zostaje porażony śmiertelnie przez Boga i natychmiast umiera. Ponieważ złamał obowiązujący bezwzględny zakaz dotykania arki przez niepowołane, nieświęte, niekapłańskie ręce. I to jest Boża sprawiedliwość, nieskończenie doskonała i konsekwentna. Czyżby Bóg był aż tak zły, tak niedobry, tak niemiłosierny wobec ludzi, którzy mają na celu Jego ochronę? Tak, zasad Bożych nie przekracza się pod żadnym, choćby najwznioślejszym pretekstem. To są zasady Boże i choćbyśmy mieli najlepsze, wzniosłe intencje, nie możemy dotknąć Boga. Nawet kapłani mają przyzwolenie dotykać hostię Chrystusa tylko tymi dwoma palcami. Te dwa palce potem już są złączone od momentu konsekracji do końca mszy, a my, świeccy, dajemy sobie prawo przyjmować na całą rękę. Mało tego, my sobie sami tą rękę Wystawiamy i sami z siebie czynimy szafarzy, bo przecież bardzo często na lewą czy na prawą to już nie ma znaczenia. Bierzemy sobie z łapy, za przeproszeniem, nieświętej, niekonsekrowanej, niegodnej, żeby Chrystusa dotykać i jeszcze sobie sami wkładamy do ust. A potem zostaje na rękach mnóstwo, naprawdę mnóstwo, jak patrzymy na ilości rozdawanych hostii. To są tysiące odłamków, okruszyn, partykuł, w których jest także cały Chrystus ze swoim bóstwem i ciałem. Gdybyśmy mieli pojęcie, co my robimy, jakiej profanacji dokonujemy, to byłaby walka w każdym kościele o przyjmowanie godne albo w ogóle nie przyjmowanie, czyli lepiej już przyjąć duchowo niż na rękę. Drugim argumentem za komunią do ust są słowa samego Boga. Jestem, który jestem. Sam Bóg bowiem nakazuje Mojżeszowi zdjęcie sandałów, gdyż miejsce, na którym stoi, jest święte. Tak więc sprawy należące do sfery profanum należy odseparować od sakrum i z najwyższą czcią uszanować wszechmogącego Boga, uczącego nas, byśmy nie mieszali nierozumnie porządków nadprzyrodzonego z materialnym. Do dziś słowa dobiegające z gorejącego krzaku rezonują w sercach milionów wyznawców i przypominają nam, że nie ma miejsca na stykanie się nieba z ziemią na warunkach ludzkich, ale bożych. I to na zasadach ustalonych przez Boga. Tylko i wyłącznie przyjmujemy Komunię Świętą, a nie ludzkich. A tym bardziej motywowanych o zgrozo strachem o swoje zdrówko, ciało czy życie. Co ciekawe, niebo także osiągamy na zasadach bożych, a nie ludzkich. Jednak dzisiaj ludzie po prostu utracili wiarę w realną obecność. 80% katolików nie wierzy, że tam w ogóle jest Chrystus, że to jest tylko pamiątka, chlebek, chips. A jest to idea wprowadzona przez heretyków, przez Kalwina i Lutra, by sponiewierać świętości, odrzeć z transcendencji, by profanować to, co do nas grzeszników z łaską z nieba przychodzi. Wielce się Bóg uniża, Chrystus nieskończenie upokarza się, by zejść z wyżyn niebieskich na ten nędzny padł. Jak więc można ubliżać Bogu po tym, co On przeżył na Kalwarii dla nas, łamiąc zasady ustalone przez Ducha Świętego, kierującego Kościołem nieomylnie, które są wpisane w nasze dokumenty papieskie, dokumenty Kościoła, w prawo kanoniczne. Święta tradycja, którą zawsze nazywano Kościół katolicki, już w IV wieku na soborze w Saragossie zakazała jednoznacznie przyjmować komunię na rękę, bo stały prześladowania, a tym samym racjonalne jakby uzasadnienie dla przyjmowania wiatyku przed śmiercią męczeńską też już ustało. Sobór nałożył ekskomunikę na przyjmujących hostię na rękę. W dalszych wiekach walka ta z niechlubną praktyką była potwierdzona orzeczeniem innych soborów, by w końcu w VII wieku doprowadzić do upowszechnienia w całym świecie katolickim jedynej eucharystycznej pobożności na kolanach i do ust. I to nie miało miejsca od X wieku. To już od VII wieku była powszechna praktyka w Kościele, a praktyka przyjmowania na rękę była tępiona w bardzo ostry, radykalny sposób już od IV wieku i resztki jeszcze tych wszystkich nadużyć i profanacji, które miały miejsce w Kościele w VII-VIII wieku, były potępione przez Sobór właśnie w VII wieku w Rouen. Co ciekawe, znalazłam taką informację, że 14 lipca 2009 roku w trakcie pierwszej testowej epidemii świńskiej grypy Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, a przypomnę, że wtedy umarło ponad 280 tysięcy ludzi na świecie także, tak podają przynajmniej oficjalne mainstreamowe media, wystosowała ta właśnie kongregacja oficjalny dokument stanowiący prawo Kościoła pod nazwą Redemptionis Sacramentum, tłumaczący, że każdy wierny ma zawsze prawo przyjąć Komunię Świętą do ust. Święci szafarze nie mogą odmówić komunii do ust, gdy wierni są odpowiednio przygotowani i odpowiednio o nią proszą. W instrukcji tej samej kongregacji z 2004 roku czytamy: Przy udzieleniu Komunii Świętej należy pamiętać, że święci szafarze nie mogą odmówić sakramentów tym, którzy właściwie o nie proszą, są odpowiednio przygotowani i prawo nie zabrania im ich przyjmowania. Koniec cytatu. Stąd każdy ochrzczony katolik, któremu prawo tego nie zabrania, powinien być dopuszczony do Komunii Świętej. W związku z tym nie wolno odmawiać Komunii Świętej nikomu z wiernych, tylko dlatego, że na przykład chce ją przyjąć klęcząc lub na stojąco. Nielegalnym jest zatem zakaz przyjmowania Komunii Świętej do ust. Prawo powszechne Kościoła stanowi normę i nie może być zawieszone wyłącznie przez najwyższą władzę w Rzymie. Proboszcz czy zwyczajny kapłan nie ma władzy łamania prawa wydanego przez Stolicę Piotrową. Dystrybucja ciała pańskiego musi odbywać się za pośrednictwem rąk konsekrowanych. Nie godzi się, by z osób świeckich czynić świeckich szafarzy, podających sobie samym prawą dłonią do ust ciało Boga. Nawet szafarz świecki, jedynie w wyjątkowych sytuacjach i określonych okolicznościach, jak wojna czy długotrwały brak dostępu do sakramentów, jest uprawniony do rozdawnictwa Sanctissimum. Dlaczego? Ponieważ to kapłan konsekruje Eucharystię z nadania Chrystusa, jako ten współofiarujący, ten ofiarnik, współofiarnik, tak? Co ciekawe, w trakcie ostatniej wieczerzy Chrystus konsekrował swoje ciało, podawał je do spożycia nowo wyświęconym kapłanom i biskupom i kapłani wiedzą, że mają to czynić na pamiątkę. I do kapłanów należy ofiarowanie Chrystusa i Bogu zgodnie z nakazem Chrystusa, jako pośrednika pomiędzy ludem a Bogiem. I na mszy świętej kapłan też odwrotnie przekazuje ten dar z niebios ludowi. Wszystko, co dotyka Najświętsze Ciało z racji tej rewerencji, tego szacunku, czci dla sakrum, musi być konsekrowane. Korporał jest konsekrowany, kielich jest pozłacany, konsekrowany ołtarz i dłonie kapłańskie.
które ujmują ten sakrament. I tutaj cytat. Dlatego bez koniecznej potrzeby nie godzi się dotykać tego sakramentu innym osobom, chyba że domaga się tego podniesienie upuszczonej hostii lub jakaś inna konieczność, poucza święty Tomasz z Akwinu w sumie teologicznej Eucharystia. Oddajmy teraz głos wielkim świętym i doktorom Kościoła. Eremici, którzy przebywali na pustyni, mogli podawać sobie sami hostię tylko i wyłącznie pod nieobecność kapłana. Więc nawet tacy święci ojcowie Kościoła, ojcowie pustyni z pustyni mogli przyjmować komunię świętą, jak my dzisiaj świeccy, sami to sobie czynimy. I argument, że ta forma jest przyjmowania komunii jest jakby początkiem i powrotem do początków chrześcijaństwa, jest po prostu kłamstwem. Znalazłam sobie cytat ze świętego Sykstusa, ze słów jego, około 115 rok. Naczyń liturgicznych nie może dotykać nikt prócz osób poświęconych Panu. Koniec cytatu. Święty Eutychian papież, III wiek, zabraniał wiernym brania konsekrowanych hostii w ręce. Święty Bazyli Wielki, doktor Kościoła z IV wieku, mówił: otrzymywanie komunii do ręki dozwolone jest jedynie w czasach prześladowań. Święty Leon Wielki, papież z V wieku, pisał: przyjmuje się do ust to, co uznaje się przez wiarę. Koniec cytatu. Synod w Saragossie, 380 rok, ekskomunikował każdego, kto odważyłby się przyjmować komunię świętą na rękę. Natomiast synod w Toledo oraz synod w Rouen, 650 rok, potępiły zwyczaj przyjmowania komunii świętej do ręki. Synod w Konstantynopolu zaś w 692 roku zabronił wiernym brania hostii do rąk, grożąc ekskomuniką. Święty Tomasz z Akwinu pisał: uszanowanie dla sakramentu Eucharystii wymaga, by dotykały go tylko przedmioty konsekrowane. To też konsekruje się korporał i kielich, a także ręce kapłana ujmujące ten sakrament. Koniec cytatu. To jest suma teologiczna, tom trzeci. Największy sobór w historii, 1545 do 1565 roku, dwudziestoletni sobór, potwierdził uroczyście i nieodwołalnie, że kapłan celebrujący mszę udziela sobie komunii świętej, a świeccy otrzymują komunię od niego. I zwyczaj ten wywodzi się z tradycji apostolskiej. To tyle cytaty z dokumentów Kościoła. Tak więc też tutaj mnie nachodzi refleksja tak na żywo, że jeżeli ekskomunikowano, jeżeli sobór w Saragossie w 380 roku, w Rouen w VII wieku, w 692 w Konstantynopolu, one groziły ekskomuniką bądź ekskomunikowały osoby przyjmujące na rękę, bo tak radykalnie, tak twardo i ostro walczono z tą praktyką, to jak dzisiaj katolicy, którzy są wierni Chrystusowi, oficjalnie tak się nazywają i kochają Pana Jezusika i wycierają w spodnie okruszki po prostu, jakieś tam partykuły, które sypią się siłą rzeczy na dłoń, podczas właśnie takiej Komunii Świętej, jak oni, czyniąc niby tron z rączek i tak przeżywając i tak wzruszając, jak oni potem mogą tego Chrystusa zdeptać na posadzce? My się chyba zachwycamy bardziej swoim własnym emocjonalnym wzruszeniem, uniesieniem i samym sobą, że ja tak bardzo kocham tego Jezusa, że go przyjmuję na tronie z rąk. I oczywiście odwołują się do Cyryla Jerozolimskiego, który wcale nie był autorem, jak się okazuje, tych słów o tronie, a jeżeli już, to było to przeinaczone, bo nie przypisuje się po prostu autorstwa tych słów. Więc jeżeli oni sami się tak egzaltują swoim wzruszeniem, to znaczy, że przyjmują wiarę na sposób modernistyczny, że to jest mój własny fenomen uczuciowy, moje własne osobiste doświadczenie, przeżycie wiary, a nie obiektywna prawda. A wiara jest obiektywną prawdą, uznaną przez rozum i wolę. W 2017 roku papież Benedykt XVI zaprzestał udzielania Komunii Świętej na rękę. Czy kogoś to interesuje? Skąd ta decyzja? Decyzja ta nieodwołalnie wynikła z dostrzeżenia przez Benedykta XVI groźnej tendencji braku czci wobec hostii poprzez Komunię Świętą na rękę. Szkoda, że tak późno, bo to już było kilkadziesiąt lat po wprowadzeniu, dlatego że od 1970 roku praktycznie Komunia Święta na rękę ma miejsce już poprzez bunt, jaki dokonał się w Holandii wśród biskupów i księży. Benedykt XVI chciał uniknąć deptania partykuł eucharystycznych i chciał pomnożyć cześć wśród wiernych względem Chrystusa i chciał uzmysłowić, że postawa klęcząca wyraża jedyną dopuszczalną formę adoracji Pana Boga. Anioł pokoju, święty Michał Archanioł, udzielił Komunii Świętej dzieciom w Fatimie, upadłszy uprzednio na twarz przed Bogiem. Czy nie uczył nas i dzieci poprawnej postawy wobec Najwyższego? Dzieci przyjęły wówczas hostię na klęcząco i do ust. Zarzut, że to nie forma, a treść i to, co w sercu jest ważne, jest chybiony, ponieważ odwieczna maksyma głosząca lex orandi, lex credendi, prawo modlitwy, prawem wiary, podkreśla, iż forma zewnętrzna czci i kultu wpływa na wiarę i na zachowanie zewnętrzne nasze jako wiernych. Człowiek jest taką jednością zmysłowo-duchową. Jesteśmy duszą, która jest jedynie ukryta, uwięziona w ciele. I wyznajemy wiarę i ciałem, jak i duszą. I obie te rzeczywistości, oba te byty współgrają w wyznawaniu wiary i wyrażają komplementarnie siebie i swoją wiarę poprzez gesty, poprzez różne zachowania. Wszystko to jest wyrazem duszy. Dusza ma ekspresję w ciele i w czynach. Pamiętajmy, że gest otrzymywania Eucharystii na rękę dla reformacji oznacza ni mniej, ni więcej że obecność Chrystusa nie istnieje, nie jest substancjalna, a kapłan w sumie nie różni się od nas, świeckich. W latach 60. już ten gest oznaczał jedno: bunt przeciw władzy apostolskiej. Ponieważ Komunia Święta na rękę ma swą genezę w nieposłuszeństwie biskupów i wiernych. I to cała ta historia zaczęła się już w latach 60. I została dozwolona przez władzę kościelną tylko lokalnie. To był taki kazus wyjęty z norm buntowników przeciwko tradycyjnej pobożności, który się przeobraził w normę i szybko, lawinowo się rozprzestrzenił po całym świecie i został oczywiście przyjęty pod przykrywką wzniosłych haseł i idei. Ale dla mnie to przywołuje obraz porażonego śmiercią Uzzy, który pada rażony śmiertelnie przez Boga. Argument, że dłonie i usta są tak samo godne, przeinacza fakty i nauczania w ogóle Kościoła katolickiego. Części ciała posiadają tę samą godność, owszem. Jednak są części, które są uznane za wstydliwe, nie gorsze, ale wstydliwe. Tutaj nie chodzi o to, że dłonie czy usta są godne, niegodne, ale ochronę Chrystusa, Jego ciało przed zniewagą dotykającego. Porównanie tych namaszczonych dłoni kapłańskich z dłońmi świeckiego, które nie są namaszczone, nie są uświęcone, nie są konsekrowane. Jaką my mamy w ogóle legitymację, by kopiować kapłana, by być kapłanem? Były szafarz świecki Karol George z Kansas w USA w 2002 przeprowadził bardzo ciekawy test z użyciem oczywiście niekonsekrowanych opłatków i doświadczenie jego polegało na sprawdzeniu, ile tych cząstek, tych partykuł komunikantów pozostaje na dłoniach przyjmującego i rozdającego. I wniosek jest taki, cytuję. Na 25 rozdanych komunii znaleziono 92 odrębne, widzialne okruszki, co daje średnio 3,68 cząstek na komunię. Największe z nich mierzyły około 1,5 mm i to były dostrzegalne gołym okiem. Testujący mógł udzielić 15 tysięcy komunii, co daje około 60 tysięcy widzialnych partykuł. Podobny eksperyment powtórzono w 2004 roku w Polsce, gdzie na 50 udzielonych komunii, cytuję, na palcach rozdających zauważono 256 cząstek, czyli 5,12 cząstek na każdą komunię, a na dłoniach przyjmującego 125, co daje średnio 2,5 cząstki na komunię. Koniec cytatu. Tak więc zawsze te właśnie testy, te doświadczenia pokazują, że zawsze, zawsze zostanie jakaś część, jakaś najmniejsza okruszyna tego niebieskiego chleba, w której jest cały Chrystus. To jest po prostu coś niewiarygodnego, że my nie mamy tej wiary, że na tej dłoni, nawet jeżeli jest jedna, najmniejsza okruszyna, to dla tej jednej okruszyny nie można tak przyjmować Chrystusa, bo zawsze 2, 3, 4 okruszyny na komunię zostają na tych dłoniach, czy na palcach rozdającego, czy na palcach dłoniach przyjmującego. Była taka piękna Wizja, jeśli pamiętam, błogosławionej Katarzyny Emmerich, która opisuje, że po śmierci Chrystusa aniołowie zbierali do naczyń cząstki ciała pańskiego, jakie pozostały po jego męce na ulicach miasta. I zbierały je z wielką nabożnością, celebracją, czcią i miłością.